O transformacji energetycznej i przyszłości polskiego górnictwa od wielu lat sporo się dyskutuje. Czy polskie górnictwo może współistnieć na rynku z odnawialnymi źródłami energii? Ten temat poruszono również w czasie ostatniej Barbórki.
W Europarlamencie czy w polskim parlamencie właśnie tymi tematami najbardziej się zajmowałam, ale też i osiągnęłam sukcesy, chociażby rozporządzenie metanowe razem z parlamentarzystami, których nakręciłam, mogę tak powiedzieć, bo uczestniczyłam jako jedyna ze Śląska w tej grupie negocjacyjnej, ale wszyscy razem żeśmy się zmobilizowali i udało się tak naprawdę uratować polskie górnictwo, bo to rozporządzenie by o wiele bardziej przyspieszyło proces likwidacji górnictwa.
Ostatnie lata i 2023, 2022 w sposób szczególny pokazał, jeśli nie węgiel, to co? Musieliśmy ściągać węgiel spoza Polski, co moim zdaniem troszkę było przykre dla nas, mając tyle zasobów węgla nie tylko na Śląsku, ale też na Lubelszczyźnie. I myślę, że powinniśmy też w tej refleksji, która zawsze płynie, kiedy świętujemy Świętą Barbarę i tą popularną Barbórkę i gratulujemy braci górniczej tego szczęścia górniczego i żeby szczęść Boże zawsze było z nimi, to zauważmy, że dobrze może by było, żeby coraz głośniej mówić o tym, że w Niemczech, nawet w Holandii i we Francji jakoś sektor wydobywczy, już nie ten krajowy, ale węgiel jest na rynku dość mocno. I jakoś nie zauważyłem, by w Niemczech udało się wyrugowywać z sektora energetycznego węgiel kamienny, węgiel brunatny, chociaż wchodzi bardzo mocno, wchodzą odnawialne źródła energii, wchodzą również elektrownie oparte na gaz, to bardzo mocno jest tam energetyka oparta o węgiel. I toż teraz, w czasie kryzysu, w czasie wybuchu wojny, kiedy Rosja napada na Ukrainę, tym bardziej niemiecka gospodarka skłoniła się w kierunku sektora wydobywczego, nie mając już swoich mocy, musiała zakupywać węgiel z zewnątrz. I Polska też wpadła niestety w tę decyzję Unii Europejskiej i myślę, że też przy świętowaniu zdajmy sobie refleksję, że ten węgiel nie tylko jest związany ze Śląskiem, z bracią górniczą, ale jest potrzebny Polsce. To jest między innymi też racja stanu rozwoju cywilizacyjnego dalszego Polski i rozwoju gospodarczego pewnych sektorów, takich jak sektor energetyczny, ten nowoczesny, bo bez energii nie będzie nowoczesnej energetyki w Polsce, bo żeby wybudować wiatraki, potrzebujemy stal, potrzebujemy energię. A dzisiaj ta energia jest przewidywalna, i związanej z sektorem wydobywczym.
Polska Grupa Górnicza to największa spółka węglowa w Unii Europejskiej. Węglowy potentat zatrudnia ponad 36 tysięcy osób, a jego głównym zadaniem jest obecnie zapewnienie bezpieczeństwa energetycznego Polsce.
To jest główne zadanie, dostawy węgla dla polskiej energetyki i ciepłownictwa. To są nasi główni klienci i tak naprawdę to ich zamówienia, to ich zapotrzebowanie, które my zaspokajamy, warunkuje i określa nasz byt i nasze funkcjonowanie. Widzimy, że te czasy są dość niepewne. Pamiętajmy, że na świecie dalej trwają wojny, dwa duże fronty są otwarte i wydaje nam się, bo jesteśmy przekonani, że póki te sprawy nie zostaną rozwiązane, uporządkowane, to istnienie własnych i eksploatowanie, posiadanie własnych surowców, własnych źródeł energii jest naprawdę bardzo ważne, co doskonale pokazał przełom roku 22, rok 22, na początek roku 23. Jedynym, tak jak mówiłem dzisiaj na przemówieniu, produktem, którego wszyscy poszukiwali, bez względu na jego wpływ na środowisko, na zagrożenia, które niesie dla pracowników, to był węgiel.
W Parlamencie Europejskim w kontekście wojny na Ukrainie oraz szantażu energetycznego trwa ożywiona dyskusja na temat przyszłości węgla. Nie brakuje głosów, że dekarbonizacja Europy nie jest właściwym kierunkiem.
I to cieszy, bowiem coraz bardziej chyba wracamy, tak jakby takie koło się zatacza w Polsce, że osoby w przestrzeni publicznej, nie wszystkie, ale niektóre przestały doceniać, poszły w kierunku mody, tej popularnej dekarbonizacji, że węgiel jest B, przestaniemy go wydobywać, no to jak go chcemy zastąpić? I stąd też bardzo ważne jest, żebyśmy byli pragmatykami. Polityk musi być pragmatykiem i to każdej opcji. My nie możemy w polityce stosować mody. Moda może być w muzyce, w kulturze, w ubraniach, ale nie może być w gospodarce. Ideologizacja gospodarki zawsze się źle kończy. A więc nasze analizy, te europejskie, polskie, ale i te światowe, bo mamy coraz bardziej gospodarkę światową, one pokazują, że i to padło tu dzisiaj w przemówieniu prezesa Polskiej Grupy Górniczej. Im my wydobywamy mniej węgla w Europie, patrz w Polsce, bo Polska jest jakby ostatnim tym krajem, jeszcze Czechy trochę wydobywają, tym coraz więcej, niewspółmiernie więcej wydobywają Chińczycy, wydobywają Indie i jeszcze takie kraje jak Kolumbia. Dlaczego? Dlatego, że my nie zmniejszamy ilości zapotrzebowania na węgiel w Europie. Dlaczego? Dlatego, że ten węgiel jest potrzebny w ciepłownictwie, on jest potrzebny w energetyce i on daje pewną stabilność energetyki. I teraz w sytuacji, kiedy przechodzimy w tą sferę nowoczesnej energetyki opartej o źródło takie jak wiatraki, jak fotowoltaika, chociażby chcemy produkować wodór, to my potrzebujemy nadwyżki energii. I właśnie ten stabilna energetyka oparta o sektor wydobywczy, o węgiel kamienny, wap brunatny, daje nam tą energię i tą stabilność w systemie.
I to pokazuje, że Chińczycy, idąc w nowoczesne technologie wodorowe, Indie, idąc również w odnawialne źródła, cały czas widzą to, że żeby mieć nadwyżkę energii, która pozwoli im zrobić skok cywilizacyjny, budują to na sektorze wydobywczym. I to powinno też nam coś powiedzieć, bo i Stany Zjednoczone, i Chiny, i Indie, przecież to nie są kraje, które nie kalkulują, tak? A my musieliśmy miliony ściągać z zewnątrz, żeby zabezpieczyć ciepło w domach naszych obywateli, żebyśmy mieli energię i to też pamiętajmy. A więc ja uważam, że jedność nie tylko parlamentarzystów z województwa śląskiego, ale również powinna być też jedność wokół pragmatyki polskiej energetyki. To nie chodzi o to, żebyśmy nie szli w odnawialne źródła. Tu nie ma kolizji. Idźmy w odnawialne źródła, w offshore tak zwane na Bałtyku. Idźmy też w jądrówkę, idźmy w fotowoltaikę, idźmy oczywiście zdecydowanie w produkcję wodoru, bo to jest paliwo przyszłości. Ale wiedzmy jedno, zabezpieczmy sobie energię na okres przejścia i miejmy nadwyżkę, byśmy mogli zrobić skok cywilizacyjny w nową paliwo, którym jest wodór. Jeśli pozbawimy siebie dzisiaj źródeł i tak zwanego zaplecza sektora energetycznego, to stracimy konkurencyjność, będziemy musieli energię zakupować, a więc ktoś inny nam podyktuje cenę, ktoś inny będzie technologicznie mógł rozwijać technologię wodorową, a więc politycy powinni wokół tego się zgromadzić. Ja myślę, że nie możemy patrzeć na sektor wydobywczy jako na sektor, który już przechodzi do historii, bo jeszcze rzecz, która jest przed nami, to są tak zwane surowce ziem rzadkich. One też są związane z sektorem wydobywczym, z całym systemem uprawnień, umiejętności kopalnych. I w momencie, kiedy my w Europie pozbędziemy się umiejętności kopalnych, technologii, to będziemy totalnie skazani na to, że będziemy musieli kupować, a już dzisiaj ponad 90 ponad procentach kupujemy do wiatraków, do fotowoltaiki w Chinach, kupujemy w Kongo, kupujemy w Birmie, bo tam te surowce się znajdują. Trzeba poszukać, czy nie mamy surowców w Europie. Ponoć pierwsze dobre sygnały są ze Szwecji, gdzieś tam mówi się o Francji, ale musimy umieć je wydobyć. Jak je będziemy mieć?
Jednym z największych miast górniczych w Unii Europejskiej jest Ruda Śląska. Dzisiaj na terenie miasta działa połączona kopalnia Ruda, której eksploatacja ma duży wpływ na środowisko naturalne w mieście.
Eksploatacja górnicza jest już od wielu lat prowadzona pod terenami miasta Ruda Śląska. Aktualnie prowadzona jest tylko w dzielnicach południowych i tu jeśli chodzi o te tereny, można powiedzieć, przyrodnicze, to prowadzona jest pod terenami leśnymi w dzielnicy Halemba i częściowo w dzielnicy Kochłowice. A jeśli chodzi o budynki mieszkalne, no to odczuwają nasi mieszkańcy poprzez spękania, poprzez zniszczenia dróg, obiektów infrastruktury, takich jak kanalizacja, co ostatnio miało miejsce na przykład na ulicy Kochłowickiej, gdzie woda stała i kopalnia w trybie awaryjnym tą szkodę usuwa.
Plus tego obniżenia terenu i wychylenia obiektów, które są później uciążliwe dla zamieszkujących te obiekty. Na przykład mamy na terenach leśnych, zalanie terenu leśnego spowoduje obumarcie drzewostanu. I to też jest później na podstawie ugody jest drzewostan wymieniany na koszt przedsiębiorcy górniczego. Także w przyrodzie to najczęściej to mamy lokalne podtopienia, zalewiska, ewentualnie miejsca, gdzie jest górotwór przesuszony. To też wpływa niekorzystnie na drzewostan.
Niedawno podczas listopadowego posiedzenia zespołu porozumiewawczego dla okresowej oceny eksploatacji górniczej pod terenami miasta ustalono plan działania na pierwszy kwartał 2024 roku.
Ogólnie no to tam, gdzie eksploatacja już jest parę lat temu zakończona, no to problemu ze wpływami nie mamy, bo jest to teren ustabilizowany, aczkolwiek teren na Śląsku i tak zawsze się tam jakoś rusza, tam jest milimetr w dół, milimetr w górę według zdjęć satelitarnych, ale można przyjąć takie, że po 3 latach od zakończenia eksploatacji jest to teren uspokojony i nie powinno się nic dziać. Ale też mamy takie przypadki, gdzie na przykład na ulicy Astrów stary szyb górniczy zasypany w latach 70. nam się uaktywnił i też spowodował nam uszkodzenie drogi, zarwanie i było to usuwane przez Okręgowy Urząd Górniczy jako następca prawny po kopalni. Dalej będzie kontynuacja eksploatacji właśnie w rejonie Kochłowickiej, Panewnickiej, pod dzielnicą Bielszowice w rejonie ulicy Szkolnej, no i tereny zielone tam w rejonie elektrowni Halemba, czy na granicy miasta Mikołowa z Rudą Śląską poza zabudowaniami.
Czy górnictwo może iść w parze z ekologią? W jakim kierunku powinna podążyć transformacja energetyczna, żeby była sprawiedliwa? Odpowiedzi na te pytania przyniesie najbliższa przyszłość.
Dzisiaj mieliśmy uroczyste otwarcie pracowni biologiczno-chemicznej w naszej szkole, która została utworzona w ramach dofinansowania z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach przy współudziale miasta Ruda Śląska. Jest to pracownia do kształcenia ogólnego przedmiotów biologia i chemia. I w naszej szkole jest to duże święto, wydarzenie, ponieważ jest to pierwsza tego typu pracownia. Mamy za sobą cały długi okres czasu, kiedy inwestowaliśmy przede wszystkim w uruchamianie pracowni zawodowych, do kształcenia zawodowego. I tak też w ramach projektów, które realizowaliśmy w latach 2019-2022, uruchomiliśmy, wyposażyliśmy 6 pracowni do kształcenia zawodowego, natomiast kształcenie ogólnokształcące jakby tutaj odstawało wyraźnie, dlatego tym bardziej się cieszymy, że udało nam się tak nowoczesną pracownię uruchomić w tym roku.
Jak wyglądało to dofinansowanie?
Uzyskaliśmy grant w wysokości 48 tysięcy z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, a 12 tysięcy jest to wkład własny, czyli sfinansowany przez miasto Ruda Śląska. Projekt nazywa się Zielona Pracownia 2023, natomiast nasza pracownia przybrała nazwę Ekolaboratorium Kopernika. Związane jest to z takim ekologicznym profilem, który staramy się w naszej szkole propagować. Przede wszystkim w kierunkach, w których kształcimy, to znaczy takim głównym kierunkiem w tym zakresie jest technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej. Chcemy, żeby to współgrało właśnie z kształceniem zawodowym.
W szkole powstała nowoczesna pracownia biologiczno-chemiczna. Dla szkół średnich najważniejsze, jeśli chodzi o powstanie takiej pracowni, jest pozyskanie nowoczesnych pomocy naukowej. Jak Państwo widzą, w ramach tego projektu zakupiliśmy nowoczesne stoliki, ławki, biurko dla nauczyciela. Po pierwsze mikroskopy. Mamy jeden mikroskop taki profesjonalny z kamerą, nowoczesną, laptop, następnie projektor interaktywny, na którym uczniowie mają możliwość widzenia wszystkich komórek roślinnych i zwierzęcych, nie tylko na ekranie tegoż projektora. Na pewno teraz uczniowie wszystko widzą w praktyce. Wcześniej to widzieli w teorii, czyli podczas filmu, prezentacji.
Kiedyś uczyliśmy się za pomocą książki i zeszytu. I w zasadzie to była jedyna metoda naszego uczenia się. Dzisiaj mamy dużo większy dostęp do środków multimedialnych, do tablic, do filmów, do różnego rodzaju prezentacji. Taką rzeczą, do której też mamy dostęp i wykorzystujemy ją bardzo często przy nauce, są właśnie mikroskopy, gdzie możemy spojrzeć w ten świat pod lupą, pod dużym powiększeniem, możemy zajrzeć do środka i możemy zobaczyć, jak funkcjonuje komórka na przykład. Mamy kierunki częściowo związane z ekologią, jak choćby technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej. Być może są to kierunki bardziej techniczne, ale wydaje mi się, że wiedza biologiczna potrzebna jest tak naprawdę każdemu. Świat się zmienia, my idziemy do przodu, a nauki biologiczne rozwijają się bardzo. Zwłaszcza w zakresie genetyki, zwłaszcza w zakresie inżynierii genetycznej, eksperymentów, no i tego, co się dzieje wokół nas. Tak naprawdę wszyscy mówimy dzisiaj o GMO, a nierzadko nie wiemy tak naprawdę, o czym mówimy. To właśnie staram się uświadomić moim uczniom, żeby mieli ogólną, szeroką wiedzę. Nie wydaje mi się, żebyśmy mogli tutaj dostrzec różnicę na poziomie DNA, no bo to niestety nie jest ten rodzaj powiększenia. Natomiast uczniowie na pewno muszą mieć taką świadomość, ale co możemy zrobić? Możemy wykonać preparaty z związków, które są powszechne w użyciu, jak chociażby z bakterii, które bierzemy zazwyczaj przy antybiotyku i możemy zobaczyć, jak te bakterie wyglądają właśnie pod mikroskopem. Możemy zobaczyć drożdże, które używamy właśnie w piekarni, niekoniecznie mąkę, a możemy zobaczyć drożdże. Możemy zobaczyć, jak te drożdże się rozmnażają. I to jest doskonale widoczne.
Ponad 75 milionów złotych dofinansowania otrzyma Ruda Śląska na rewitalizację Wielkiego Pieca wraz z zagospodarowaniem terenu. Przebudowa będzie prowadzona zgodnie z koncepcją opracowaną w 2019 roku. To ma być rudzka perełka.
Przede wszystkim trzeba poprawić jego stan techniczny, wyremontować, tak mówiąc bardzo prosto. Więc jest kwestia rewitalizacji, czyli naprawy tych różnych ubytków, ale też doprowadzenia go do takiego stanu, żeby tam można było bezpiecznie wejść i odbyć to zwiedzanie, wejść tam na samą górę, zobaczyć tą panoramę, zobaczyć te wszystkie instalacje, które tam są specyficzne dla Wielkiego Pieca. Więc jakby udostępnienie pieca dla zwiedzających jest jeden z głównych celów to jest. Druga sprawa to jest kwestia adaptacji do potrzeb konferencyjnych, szkoleniowych i tam są pomieszczenia, które chcemy na te cele zaadaptować i chcemy zrobić taką przestrzeń, gdzie można by też ten cel osiągać, ponieważ to miejsce ma nie tylko być taką wizytówką miasta, z którą widać z daleka, nie tylko to ma być taki obiekt, który ma się symbolizować nasze miasto, ale także ma to być miejsce, gdzie będą się odbywały szkolenia i przekwalifikowania pracowników, którzy są z branży okołogórniczej. No bo taki był podstawowy cel i to, o czym teraz mówimy, o tych 75 milionach dofinansowania, które gdzieś tam jest ogłoszone, to jest ten element twardy, a jest jeszcze ten element miękki, ten szkoleniowy, za który odpowiadają trzy podmioty, dwie spółki z udziałem miasta, czyli Śląski Inkubator Przedsiębiorczości, Rudzka Agencja Rozwoju Inwestor, ale także Powiatowy Urząd Pracy. I te cele, które oni mają w założeniach i pozyskane środki miękkie właśnie mają służyć temu, żeby stworzyć takie miejsce, tak zwane Centrum Kompetencji, które będzie jakby funkcjonowało i efektem będzie możliwość przekwalifikowania się z zawodu związanego z przemysłem ciężkim, z branżą górniczą na inne jakby profesje.
Powstanie platforma widokowa, ścieżka dydaktyczna, a całość zwieńczy zielony dach. Obiekt ma pełnić szereg funkcji.
Tu jest też taka koncepcja, która no jest z jednej strony wyjściem naprzeciw tym wszystkim zielonym ideom i pokazywaniem, że budynki użyteczności też są w stanie takie rozwiązanie przyjąć. A z drugiej strony no, to też będzie ograniczało to nasłonecznienie, więc to też jest kwestia użytkowania budynku, więc myślę, że bardzo dobry pomysł wtedy zaproponowany przez projektanta. Obiekt ma pewne elementy, już pan redaktor też wspomniał o tym zielonym dachu, ale też o zaaranżowanej zieleni na tym najniższym poziomie. Ale tu bardziej jest kwestia samej rewitalizacji i sprawienia, że ten obiekt będzie dostępny. Będzie dostępny dla osób, które będą go chciały zwiedzić, poznać, przypomnieć sobie historię hutnictwa w Rudzie Śląskiej, więc tu bardziej kwestia jest jednak zabytków techniki, dziedzictwa poprzemysłowego, które mamy i tego szlaku, na którym ten piec też będzie, więc jest, więc myślę, że to jest ta najważniejsza idea, no ale to też jest kwestia wykreowania pewnego wizerunku miasta, przypomnienia tego, co mamy, a mamy naprawdę cenne rzeczy, więc chcielibyśmy o ten piec zadbać, chcielibyśmy się nim chwalić, tak jak inne miasta tu w regionie mają na szlaku zabytków techniki różne miejsca piękne, więc myślę, że jak ktoś będzie jeździł po tym naszym pięknym regionie, to będzie się mógł zatrzymać w kilku miejscach i jednym z nich będzie właśnie Wielki Piec. Jak ktoś się przyjrzy, to można i Tarnowskie Góry zobaczyć, i Bytom, i te wszystkie miasta wokół, więc rzeczywiście jest to ciekawa perspektywa i widzimy, jak ta nasza Ruda Śląska wygląda od takich wysokich budynków. I to nie chodzi tylko o Wielki Piec, chodzi o szyb Wanda na przykład na terenie pokopalni Pokój, ale te inne szyby górnicze, które widać, te wieże wyciągowe, więc to też jest ciekawe. Widać też to ukształtowanie terenu, że ono jest takie faliste. No i Katowice widać, czyli siedzibę metropolii, więc myślę, że to zawsze działa na wyobraźnię, jak się idzie do góry i się widzi szerzej, nie tylko patrzy się pod nogi, także myślę, że to będzie coś, co będzie przyciągało turystów, przyciągało mieszkańców i będzie to też coś, co będzie działało na wyobraźnię. Liczę, że to będą pozytywne skojarzenia z naszym miastem, z Rudą Śląską i będzie zachęcało do tego, żeby popatrzeć na to nasze dziedzictwo właśnie z takiej innej strony.
Takie inwestycje nie byłyby możliwe również bez wsparcia Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego, gdzie wszyscy doskonale znają wartość unijnych środków wypłacanych z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji.
Mówimy o setkach milionów euro, które trafią praktycznie bezpośrednio do naszych mieszkańców. Nie byłoby w żadnym razie możliwości dokonania takich skoków cywilizacyjnych, gdybyśmy nie współpracowali tak ściśle z Unią Europejską i dlatego wyrazy wdzięczności zarówno ze strony naszych europejskich przyjaciół, jak i być może przede wszystkim w kierunku tych wszystkich samorządowców, którzy zaangażowali się tak mocno, by walczyć o te pieniądze, a przede wszystkim racjonalnie je wydawać.
Żeby to zrobić dobrze, no to to są przeważnie dość drogie technologie. Tu mamy też kwestię materiału, tak, stali. Trzeba zabudować z powrotem, odnowić, wyremontować, więc to są sprawy dość kosztochłonne. No i trzeba sobie powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że wielki piec, żeby spełniał tę funkcję, no musi być dostosowany też dla osób z trudnością z przemieszczaniem się. Oczywiście na samą górę tam nie będzie to możliwe, ale do jakiegoś momentu tak, więc to też jest pewne wyzwanie. No i to musimy też dobrze przygotować. Samo dofinansowanie, jeśli chodzi o ten twardy aspekt, to jest 75 milionów złotych, więc to jest dofinansowanie. Mamy też wkład własny, który szacujemy na kilkanaście milionów złotych. Będzie ogłaszany w przyszłym roku przetarg. Na początku roku będziemy budżet nowelizowali, bo te pieniądze musimy do budżetu wprowadzić, więc myślę, że to się poukłada w ten sposób, że ten rok 2024 przeznaczymy na przetarg i być może na rozpoczęcie prac, jeżeli uda się wyłonić wykonawcę. No i później liczymy, szacujemy, że jakieś 2 lata te prace będą trwały. Więc taki jest czas, więc 2026 rok powinno to być przy wszystko, jak wszystko dobrze pójdzie i płynnie, to powinniśmy mieć ten obiekt i ten produkt, którym będziemy mogli się pochwalić tu na terenie całego województwa, całego regionu.
Władze Rudy Śląskiej chcą pozyskiwać kolejne środki zewnętrzne na rewitalizowanie w mieście poprzemysłowych terenów.
Tu patrzę na tereny po kopalni Pokój. Zastanawiam się też nad naszym placem Jana Pawła II pod tym kątem zielonej rewitalizacji, ale myślę też o różnych społecznych wydatkach i tu myślimy i o ochronie zdrowia, więc tu i szpital, i przychodnie to są te podmioty, które by mogły też aplikować o te środki.
Te różnego rodzaju społeczne, bo KPO to jest kwestia wzmocnienia odporności.
Dzięki takim inwestycjom jest szansa na to, że Ruda Śląska będzie jeszcze bardziej zielona.